Zielona Granica, czyli z jednej strony tylko świnie siedzą w kinie, wzajemne obrzucanie się inwektywami. Minister Ziobro dostał zakaz kłapania dziobem na temat filmu Agnieszki Holland, a w naszym spolaryzowanym społeczeństwie zaczęliśmy się obrzucać już nie błotem, a gównem. Czyli czas, abym na to wszystko wyszedł w jasnej marynarce i zrobił porządek. Opowiedział, może nie o co w tym chodzi, bo to wnioski każdy wyciągnie swoje, ale zwrócił uwagę na pewno na zupełnie inny punkt widzenia na tę sprawę. Do tej pory trzymałem język za zębami tak długo, aż nie obejrzałem filmu, czyli nie wszedłem do kina Piast w Cieszynie, gdzie nie było reklam, nie było reklamy przed. Kilkanaście, może kilkadziesiąt osób na widowni. Cisza, spokój, można było rzeczywiście skupić się na tym, co ma do przekazania twórca. Czy rzeczywiście jest słusznie traktowany niczym, byśmy powiedzieli, kurtyzana, dziwka.
Czemu ona dziwka? Nie?
Czy też może pani Holland jednak rzeczywiście chciała przekazać coś bardziej wartościowego.
Co ja pierdolę.
W każdym razie nie ukrywam, że szedłem do kina z bardzo mieszanymi uczuciami i o ile idąc tam były to uczucia, tak jak wspomniałem, mieszane, to wyszedłem wstrząśnięty, ale nie zmieszany. Wstrząśnięty byłem tym, gdyż zdałem sobie sprawę z tego, że gdyby nie chociażby kanał pana Jana Pińskiego, gdzie mogłem zapoznać się z wywiadem z panem Czabanem
Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Piotr Czaban, dziennikarz, ochotniczy ratownik Podlaskiego Pogotowia Humanitarnego, człowiek, który wie prawie wszystko o tym, co się dzieje, naprawdę się dzieje na granicy, o tym, że zginęło tam już przynajmniej kilkadziesiąt osób, o tym, że ludzie, którzy tam trafili, nie są jakimiś przestępcami, nie są jakimiś zwyrodnialcami, to są normalni, zwykli ludzie, których władza stara się odhumanizować, odczłowieczyć, aby wykorzystać w propagandzie jako zagrożenie.
i porównać pewne elementy, czy chociażby szereg innych kanałów YouTube, które zwracały na pewne sprawy uwagę, to generalnie musiałem rozłożyć ręce i stwierdzić, że Jak można manipulować ludźmi, nie widząc filmu? Po drugiej stronie, jak ludzie, którzy nie mają żadnego autorytetu, bo trudno, aby polityk w tym kraju miał autorytet. No chyba że do kogoś jest autorytetem, pan na przykład Morawiecki, czy ktokolwiek inny z Rady Ministrów. To wtedy nie wnikam, przepraszam, do mnie w każdym razie nie są to ludzie, których wiarygodność byłaby na jakimś wysokim poziomie, więc wstrząsające jest to, jak ludzie służb mogli właśnie zacząć dosłownie skandować to hasło tylko świnie siedzą w kinie, nie widząc filmu, biorąc na klatę to, że zostali pomówieni, zostali przedstawieni w złym świetle. Widząc całość? Niektórzy rzeczywiście tak to widzą. Ja zobaczyłem coś zupełnie innego. I czas w takim razie odpowiedzieć na pytanie, kto mógłby być prymusem u Goebbelsa? Czy była to pani Holland, która rzekomo podłożyła nam Polakom świnie? A może minister Błaszczak, który niczym rycerz na białym koniu... Dobra, dosyć głupot, zaczynamy. Witam serdecznie. Zielona Granica. Co przed tobą ukrywają? I na wstępie serdecznie dziękuję panu Janowi Pińskiemu za udostępnienie materiałów, które będą również pewnego rodzaju materiałem źródłowym w dzisiejszym filmie i gdzieś tam w formie przebitek będą co jakiś czas się pojawiać. W każdym razie tak. Minister Sprawiedliwości stwierdził w wywiadzie prasowym, że najnowszy film Agnieszki Holland, Zielona Granica, przypomina nazistowski film propagandowy. W III Rzeszy Niemcy produkowali propagandowe filmy pokazujące Polaków jako bandytów i morderców, teraz mają od tego Agnieszkę Holland. Tak stwierdził pan Zbigniew Ziobro i za to dostał generalnie, byśmy powiedzieli, coś takiego, że Sąd Okręgowy w Warszawie udzielił zabezpieczenia roszczenia o ochronę dóbr osobistych poprzez zakazanie ministrowi sprawiedliwości Zbigniewowi Ziobrze publicznych wypowiedzi oraz publikowania postów w mediach społecznościowych na temat reżyserki lub jej filmów. I pełnomocnik reżyserki Agnieszki Holland, adwokat Michał Wawrynkiewicz, poinformował, że chodzi o użycie porównań do III Rzeszy Niemieckiej. I to jest jedna strona, ale mamy drugą stronę, czyli tygodnik czy portal Polityka. Skandaliczne słowa Holland o Straży Granicznej, paru skurwysynów i głupców noszących polskie mundury, co mówi na temat migracji, to są naczynia połączone. Paru skurwysynów i głupców noszących polskie mundury może uruchomić lawinę niewyobrażalnych globalnych konsekwencji. Mówiła reżyser Agnieszka Holland w wywiadzie dla tygodnika Polityka kilka tygodni temu, w kontekście właśnie tego filmu Zielona Granica.
I tę wypowiedź przypomniał oczywiście rzecznik PiS, pan Rafał Bochenek, który stwierdził, film ma jasny kontekst polityczny i ma robić grunt pod otwarcie granic dla nielegalnych imigrantów. To możecie Państwo znaleźć na platformie byłym Twitterze, czyli X. W każdym razie mamy drugą stronę tego o wiele poważniejszą. Mianowicie, od dłuższego czasu na tym kanale staram się pokazać kilka elementów, ale dzisiaj przyszedł czas, aby obnażyć podstawowe kłamstwo, którym tak naprawdę karmili nas rodzice, nauczyciele, praktycznie wszyscy. Najgorsze jest to, że może sami sobie z tego kłamstwa nie zdawali sprawy. Chodzi o prostą rzecz. Generalnie jesteśmy przyzwyczajeni do walki dobra ze złem. Czyli jeżeli ktoś jest dobry, to drugi musi być zły. Jeżeli jedna osoba jest zła, to ta druga musi być z automatu dobra. To jest ta tischnerowska gówno, prawda? Może się okazać, że każda ze stron jest zła. Ma swoje wady, przywary. Po drugiej stronie ten świat nie jest czarno-biały, nie jest zero-jedynkowy. I wystarczy przypomnieć sobie konferencję ministra Błaszczaka,
Pedofilii. I ostatnie z przykładów również wskazujące na zachowania związane z zaburzeniami seksualnymi, zdjęcia pochodzące z urządzenia obywatela Afganistanu Sabrullaha S. Cudzoziemiec gromadził liczne materiały wskazujące na zaburzenia seksualne w kierunku pedofilii i zoofilii. Zwolennik talibów, tak służby go zidentyfikowały, do RP przybył szlakiem bałkańskim na Białoruś.
który pokazywał, że na telefonach zatrzymanych nielegalnych imigrantów polskie służby zidentyfikowały nie tylko egzekucje i materiały świadczące o powiązaniach z organizacjami, byśmy powiedzieli tymi na literę T, ale na tejże konferencji minister <laughs> pokazał także fragmenty zdjęć o treściach zoofilskich, tych związanych z upodobaniami do dzieci, które były na telefonach cudzoziemców. Minister obrony Mariusz Błaszczak przyznał, że choć poprawność polityczna nakazuje, by na ten temat nie mówić, to bezpieczeństwo naszej ojczyzny stawiamy ponad wszystko. I w takim układzie musi się to pojawić, to pytanie. Kto w takim razie brał nauki od Goebbelsa? Bo przecież pierwszym elementem, który był stosowany w Niemczech w latach 40., 30. XX wieku, to była dehumanizacja części osób. Udowodnienie, że ci ludzie nie są ludźmi. To w takim razie Holland zachowuje się jak szmalcownik? Czy może pan minister zachowuje się jak Goebbels? Może każdy z nas niech sobie na to odpowie. Bo to, że jako naród mamy prawo chronić swoje granice, jak każdy gospodarz ma prawo wyboru, kogo wpuścimy, kogo nie, to nie oznacza, że mamy uważać za siebie za rasę panów, bo to już było przerabiane. Nie, jesteśmy ludźmi. Po drugiej stronie też mamy ludzi. Ale w naszych rodzinach też mamy ludzi. I to jest najtrudniejszy wybór. To nie jest kwestia bycia czarno-białym. W każdym razie pani Holland jest genialnym manipulatorem, jeżeli chodzi o kwestię grania na uczuciach. I to widać w tym filmie. To czuć od samego początku. To dało się odczuć w momencie, kiedy w zasadzie widać zielony las i nagle tracą się kolory. Z punktu widzenia artystycznego ten film jest kiepski. Przynajmniej tak go odebrałem. Czy z punktu, byśmy powiedzieli, takiego głębokich wartości? Nie dostrzegłem ich tam. Dostrzegłem z całą pewnością manipulację uczuciami. No bo jak nie pomóc umierającemu dziecku? Jak nie pomóc człowiekowi w potrzebie? Przecież całym czasem pokazywana jest procedura tak zwana pushback, czyli rozumiana jako wypchnięcie poza granicę państwa osoby, która znalazła się na jego terytorium. Co prawda nielegalnie. Co do zasady w takim razie nie pozostaje ta procedura w sprzeczności z normami prawa międzynarodowego. Przynajmniej w tej konkretnej sytuacji. Weźmy pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Nie będzie to dzisiaj odcinek o prawie. Nie będę tłumaczył aż tak głęboko, dlaczego Europejski Trybunał Praw Człowieka w przypadku Białorusi podchodzi inaczej, w przypadku działań Frontexu podchodzi zupełnie inaczej, ale o dopuszczalności tej procedury i co rzeczywiście zostało w niej złamane, powinniśmy rozmawiać. Bo warto wziąć pod uwagę chociażby wyrok Wielkiej Izby Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w sprawie ND i NT przeciwko Hiszpanii. To jest skarga numer 8675/15 i 8697/15. Warto wziąć pod uwagę, jaka jest polityka państw, które spotykają się z podobną sytuacją. Co prawda cieplej, zamiast śniegu jest deszcz, ale w międzyczasie znowu Morze Śródziemne. I o ile kiedyś ci ludzie byli zapraszani, to dzisiaj stają się problemem. Czy możemy powiedzieć, że człowiek staje się problemem? Może nie do końca. Może problemem jest to, że nam się usiłuje wmówić, że Polska ma być zbawcą świata, że my mamy obowiązek każdemu pomóc. A i tak potem dostajemy za to po dupie. I zielona granica, gdybyśmy na to popatrzyli, zdejmując tę manipulację psychologiczną, czytając sporo na temat poglądów pani Agnieszki Holland, i są to poglądy, które świadczą o kimś, kto raczej chyba nienawidzi własnej ojczyzny, a to, że mówi, że ją kocha, to tylko mówi, to w tym wypadku pani reżyser chyba dała dupy. Problemem jest to, że ja tam nie widziałem nienawiści do ojczyzny. Widziałem za to masę elementów, nad których każdy z nas się powinien zastanowić. I tak jak powiedziałem, ten świat nie jest i nigdy nie będzie czarno-biały. Możemy przyjąć, że większość z tych informacji tam przekazanych prawdopodobnie mogła mieć miejsce. To, że były to jednostkowe przypadki, to również nikogo nie tłumaczy, bo z tego należy wyciągnąć wnioski. To, że Straży Granicznej za ich ciężką, tytaniczną pracę należy się podziękowanie, jak najbardziej tak. Ale to również nie powód, aby przymykać oko na sadystów w mundurach. Bo z identyczną sytuacją mamy do czynienia, jeżeli chodzi o kwestie służb mundurowych, typu na przykład chociażby policja. Ile razy na tym kanale jest naświetlany przykład policjantów, którzy zostali już skazani wyrokami sądów. W przypadku Straży Granicznej, służb granicznych mamy interwencję Rzecznika Praw Obywatelskich. Czy to znaczy, że skoro interweniuje, to w oczach ludzi, którzy twierdzą, moja twierdza, mój dom, moje państwo, nikogo nie wpuścić, że rzecznik nie ma prawa reagować? Nie. Powinien. Bo to, że mamy prawo do świętego spokoju, to, że mamy prawo do utrzymania takiego składu narodowego, jaki my chcemy, to jest nasz wybór i służby graniczne oczywiście są przygotowane do tego, aby strzec tych granic. Ale to nie znaczy, że mamy prawo zachowywać się w sposób niehumanitarny.
Sami strażnicy graniczni, którzy dotarli do tego nagrania, byli w szoku, bo widać na nim właśnie, tak jak pan powiedział, mężczyznę zawieszonego głową w dół, jego nogi były zaplątane w kolczasty drut. To jest bardzo bolesne. Rany po kontakcie z takim drutem są przerażające. To są porozcinane ścięgna, otwarte rany i to wielokrotnie to widzieliśmy, które trudno zszyć.
I ten mężczyzna spadł. Dwóch mundurowych, którzy przyglądali się temu, kolejny nagrywał ze śmiechem, wulgarnie. Zareagowali, wyrzucono go. Wyrzucono go. Na tym filmiku został rozpoznany przez swoich bliskich.
Co też nie znaczy, że tak jak większość aktywistów twierdzi, że mamy wpuścić wszystkich. Nie. Pamiętajmy o jednym. To, czego nie wolno czasami zrobić strażnikowi, to jest zadanie aktywisty. Jak najbardziej. Ale nie jest zadaniem aktywisty przemyt ludzi. Mało tego, odpowiadając na pytanie, czy może być jakikolwiek argument za tym filmem, jak najbardziej tak. W tym filmie służby czy ludzie zarządzającymi służbami twierdzą, że film ich szkaluje. Tak, szkaluje, ale tylko dowódców, bo pokazuje, jak to wyglądało. Jest pokazana drastyczna różnica pomiędzy granicą z Ukrainą i to, co się dzieje na granicy z Białorusią. Jest pokazany w zasadzie pokazane bestialstwo strony białoruskiej, więc jeżeli ktoś twierdzi, że film spotkał się z bardzo przychylnym odbiorem na wschodzie, no to chyba ocipiał. Bo próba wmówienia nam, że skoro jest pokazane bestialstwo tamtej strony, sprzedaż wody za 50 euro, butelki wody, czy wylanie jej potem, to kurde, coś tu nie gra. To ktoś nie widział filmu. Mało tego, jeszcze jeden element, bo nie będę opowiadał fabuły, nie o to chodzi. Moment, w którym ci ludzie jeszcze są po białoruskiej stronie, próbują kontaktować się z członkami swoich rodzin z Wielkiej Brytanii, nie wiem, Szwecja, Norwegia. W każdym razie bogate kraje. To się nie udaje. To w takim razie w zasadzie nic. No nie jest na zasadzie, co poeta miał na myśli, tylko jakie wnioski ja wyciągam. Oglądając ten film, dzięki pani Agnieszce Holland zdałem sobie sprawę z tego, że pokazała jedną rzecz, że to cały świat usiłuje znowu nas zmusić do tego, że my mamy ofiarnie wszystkim pomagać, a oni mają mieć prawo wszystkich w dupie na tej samej zasadzie, jak w czasie II światowej Amerykańscy górale z góry Synaj nie wpuścili własnych braci w wierze, skazując ich na śmierć. I to społeczność międzynarodowa ma czelność zarzucać nam brak humanitaryzmu, brak człowieczeństwa, w sytuacji, w której Polska była jednym z nielicznych krajów, <laughs> nawet nie wiem czy nie jedynym, kiedy w czasie tego wielkiego światowego konfliktu za bycie sprawiedliwym wśród narodów świata groziła śmierć całej rodziny. Myśmy podejmowali to ryzyko. Czy to znaczy, że w takim razie, jak chce część lewicy, mamy znowu za wszelką cenę z narażeniem własnych rodzin ryzykować? Może nie o to chodzi. I ten film stawia właśnie między innymi, przynajmniej moim zdaniem, te pytanie o kwestię sprawiedliwości międzynarodowej. To, że pani reżyser uważa, że w zasadzie powinniśmy wpuszczać jak leci, ale nie odczułem tego jej poglądu w tym filmie. Mało tego, zrzucanie tego odium, głosowałam na Platformę, bo to się pojawiło, stałam z gromnicą przed sądem, co zresztą sam wielokrotnie na to zwracałem uwagę na kanale. Ale ja nie jestem Agnieszka Holland. Pani Agnieszka Holland, bo nie jesteśmy na ty. To niezależnie od tego wszystkiego, ci ludzie zostali pokazani zupełnie normalnie. Tak samo normalnie zostali pokazani ludzie ze Straży Granicznej. Zostali pokazani dokładnie tak, jak to wygląda. Czyli z jednej strony mamy do czynienia niestety z tym, że nie każdy, kto nosi mundur, jest krystalicznie czysty, ale zostali pokazani jako ludzie. I musimy zdawać sobie sprawę z tego, że nawet jak ktoś nie jest wegetarianinem i lubi zjeść kotleta, to nie wyeliminuje tego, że na którymś etapie zwierzę traci życie. I to nie, żeby tego nikt nie wyrwał z kontekstu. Mówię to od tej strony, aby pokazać, że musimy mieć otwarte oczy, musimy sobie zdawać sprawę z tego, że pod pewnymi względami, pomijając manipulacje pomiędzy przekazem medialnym Ukraina i Białoruś, jeżeli chodzi o granice, zapominając o tym, że jeżeli chodzi o stronę ukraińską, to Polska była pierwszym możliwym krajem, który mógł udzielić schronienia.
W przypadku Białorusi część aktywistów by chciała, aby w to wierzyć. To, że nasze władze popełniły szereg błędów, między innymi nie dopuszczając strefę przygraniczną dziennikarzy, a szkoda, bo te przekazy powinny być na forum ONZ-u pokazywane i na zasadzie takiej, że jeżeli Białoruś łamie prawa człowieka, to powinny być wyciągnięte wobec niej konsekwencje, ale nie przez Polskę, bo nie my tu jesteśmy stroną. Jeżeli ktoś zaprasza gości do siebie, a potem kopie im do dupy, to jest pizda, nie gospodarz. Ale to nie oznacza, że jego sąsiad ma obowiązek tych gości przyjąć do siebie. Po drugiej stronie, jeżeli ktoś włamuje się do mojego domu, to nie znaczy, że mam go obowiązek w tym domu trzymać. Ale to też nie oznacza, że mam go prawo skazać na śmierć. Więc zostawię Państwa z szeregiem pytań, tak samo jak mnie zostawił z szeregiem pytań ten film. Ale moim zdaniem w żadnym wypadku ten film nie jest i nie stanowi bezpośredniego, bezpardonowego ataku na Straż Graniczną, służby graniczne. Co najwyżej piętnuje patologię dokładnie taką samą, jak mieliśmy na komisariatach policji, gdzie okazuje się można być pomasowanym paralizatorem po jajach, można mieć inne rzeczy połamane. Ale oczywiście na straży munduru będą twierdzić i krzyczeć, że policji należy się szacunek. Nie. Szacunek się należy za dobrze wykonaną robotę, a zgnite jabłka należy eliminować. Przecież po to zwracamy uwagę na patologię, aby z tego koszyka wyciągnąć te zgniłe jabłka, a nie aby się zastanawiać, dlaczego jeden czy drugi funkcjonariusz popełnił samobójstwo, bo nie wytrzymał. On nie, że nie wytrzymał, bo kogoś pobił, co się działo na służbie, ale nie mógł na przykład patrzeć, jak robi to jego kolega, który się okazał sadystą. Warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, to o czym mówię, tak króciutko. Artykuł 33 Konwencji Genewskiej, czyli mówimy o podstawach, jeżeli chodzi o kwestię związaną z byciem uchodźcą. Żadne umawiające się państwo nie wydali lub nie zwróci w żaden sposób uchodźcy do granicy terytoriów, gdzie jego życiu lub wolności zagrażałoby niebezpieczeństwo ze względu na jego rasę, religię, obywatelstwo, przynależność do określonej grupy społecznej lub przekonania polityczne. I albo traktujemy Białoruś jak partnera, którego nie musimy lubić, ale dopóki nie jesteśmy im w stanie udowodnić łamania praw człowieka, dopóki nie podnosimy tego bezpośrednio na arenie międzynarodowej, To w takim wypadku ten kraj jednak mimo wszystko moim zdaniem nie spełnia warunków do tego, aby traktować go jako kraj, w którym życie i zdrowie ludzkie jest zagrożone. Czyli nawet warto zastanowić się, czy w takim wypadku mamy do czynienia z procedurą pushbacku. Po drugiej stronie należało to zrobić w świetle kamer i zatrzymać się na przejściu granicznym, a nie przerzucać kogoś przez płot. Bo to już jest... Może przypominać samych swoich, mówiąc humorystycznie, choć tu w tym wypadku nie ma miejsca na humor. Jest co najwyżej chichot historii. Bo w społeczeństwie, które tworzymy, jest miejsce dla każdego. Mówię o nas, tych, którzy tu jesteśmy. Jedni z nas będą chcieli przyjmować gości, inni niekoniecznie. Ale pamiętajmy o tym, że może dzięki temu, że ktoś nie chce przyjmować gości i studzi nasze zapały, być może ratuje nam dupę. Po drugiej stronie nie możemy sobie pozwolić na to, aby tolerować sadystów. I w takim układzie, patrząc na ten film z tej perspektywy, jesteśmy chyba we właściwym punkcie, aby jednak zaprosić Państwa do kina. Byłem sceptycznie do filmu nastawiony. Pani Agnieszka Holland tak chciała napluć Polakom w twarz. Napluła wszystkim, ale chyba nie nam. Miała pecha. Za dobrze umiała tworzyć filmy i chyba tym razem udało się jej osobiste poglądy zatracić, czyli mówiąc, albo ewentualnie byśmy powiedzieli, przez przypadek dała dupy. No nie udało się. Nie udało się skrzywdzić Polaków, pod warunkiem, że ktoś wie, co ogląda i potrafi wnioskować. To nie jest tak, że co poeta miał na myśli. Reżyser mógł chcieć cokolwiek przedstawić, ale to do nas, odbiorców, należy to, co z danego filmu wyciągniemy. I albo wyciągniemy z tego filmu bezpardonowy atak na Polaków i służby, albo wyciągniemy to, co powiedziałem. Sytuację międzynarodową, gdzie nas się zmusza, obarcza, mamy pomóc wszystkim, podczas gdy reszta świata ma ludzi w dupie, sama generuje konflikty i jeszcze twierdzi, że Polacy, którzy nie chcą pomóc, są najgorsi. Może czas powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli mówi się, że przy naszych granicach ginie choćby 1000 osób w całości, przesadziłem.
Generalnie mniej, ale każda z tych ofiar to nie jest statystyka. To jest człowiek. Człowiek, który jeżeli nie zginąłby tu przy granicy, być może zginął, a raczej zdecydowanie większą pewnością zginąłby u siebie w kraju. Gdzie my byliśmy na forum międzynarodowym, chcąc pomóc tym ludziom, ale nie tu na miejscu, tylko w ich kraju. Przecież nasi kochani sojusznicy, niektórzy się śmieją, że uciekali przez facetami w laczkach z Afganistanu, zostawili wszystkich na pastwę losu. I jakoś nie kwapią się, aby przyjąć na swój potężny teren kogokolwiek więcej. Mało tego, również odgrodzili się murem. Kolejni przyjaciele. Może już nie nasi, ale przyjaciele naszych przyjaciół. Jeżeli bym powiedział, co myślę o okolicach Palestyny, wiadomo, jakby się to skończyło. Usunięciem kanału. Ale nie, to Polacy są najgorsi. I to tym optymistycznym akcentem. Pozdrawiam Państwa serdecznie, przemyślcie, co powiedziałem i życzę udanego seansu.